Siema, siema, sklep Fortnite dnia dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy takie emotki, taka jedna, taka druga, taką, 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 taką i z emotek to wszystko. Mamy dalej awatara w sklepie, takiego oraz babeczkę, kilofik, taki kilofik, emotka, lotnia, Lionel Pepsi dalej w sklepie, taki jeden, taki drugi, emotka, kilof, drugi kilof, The Weeknd, który jest tu od roku, taki Kejtar, gitara, emotka, ona spoko, kilof, fajny, Hatsune Miku dalej w sklepie, emotka, emotka druga, mikrofon, perkusja oraz smuga. Taki skinek się pojawił, Yatagan, emotka, Max trzysta V dolce, nie dałbym pięćset, taka, Bandolier, Archetyp, Magnus, Fanatyk, Anarchia, Lotnia Rekinek, Siekierka, fajna, topór, fajny, buty, Adidasy, takie, takie, papucie bananowe, miałpcie, puchate króliczki, deptacze, szczękacze, Batman Ninja dalej w sklepie, Harley Quinn dalej w sklepie, Harley Quinn Kill Off dalej w sklepie, emotka Batmana też w sklepie, Iron Man dalej w sklepie, jego plecak oraz jego kill off, bas, gitara, kejtar, mikrofon, to nikogo nie interesuje, Lambo Bambo, Endo, koło, takie i dopalacz taki, to było, pakiety takie, no i to wszystko. W dzisiejszym sklepie nie ma za bardzo nic ciekawego, a z góry bardzo dziękuję każdemu, kto wpisuje kodzik w sklepie Snajper Podłoga Fort Podłoga Ty, bo to mega wspiera. Przy okazji trwa właśnie konkurs o karnet bojowy na nowy sezon, także weźcie sobie w nim udział. Trzymajcie się, cześć!